Witam Was w Skyforge'u. Gramy dzisiaj P V P dziesięć na dziesięć. Naszym zadaniem jest dotransportowanie, właściwie doeskortowanie platformy w, do końca trasy. Oczywiście nasz przeciwnik musi nam w tym przeszkodzić. Okej, widzę, już tutaj się dzieje, ponieważ mnie wywaliło. O nie. Jakiegoś fira mi wrzucił. Dobra, o. Nie ucieknę. Ach, D to od razu na starcie niestety. Musimy poczekać osiem sekund, aż się zrespie. Są chyba trzy rodzaje map, jeżeli chodzi o P V P dziesięć na dziesięć. W tej akurat mamy eskortować tą platformę, a nasz przeciwnik ma oczywiście nam w tym przeszkodzić. Okej, ulti użyłem, ale nie wiem, czy to mi pomoże w walce z tankiem. No, jakoś przestał cokolwiek robić, chyba ma fira. Albo laga. Nie wiem. W każdym bądź razie właśnie go zabiłem. Widocznie awczył. Nie wiem, co mu się stało. Możliwe, że go po prostu wyrzuciło. Okej, wskoczmy sobie na górę. Jest tutaj wieżyczka, z której możemy prowadzić całkiem niezły osz-, ostrzał, wspierając naszych towarzyszy. Dobra, zabiliśmy gościa. Już musiałem się schować niestety, ponieważ łucznik do mnie strzelał z dołu. O, przyciągnął mnie. Dobra, dobijmy go. Dobra, jest nasz. Kolejni tu wskakują. Rzućmy klatkę. Dobra, obszarówka. Dobra, jeden leży.
Ten się schował, zaraz na mnie prawdopodobnie skoczy. Dobra, tamten chyba nie żyje. Ja spróbuję znowu wsiąść do wieżyczki. Chociaż nie wiem, czy będę miał zasięg w tym momencie. Nie, już wróg jest poza zasięgiem. Lecimy dalej. Dobra, trzeba się odsunąć, ponieważ ten Slayer tutaj skacze. Skoczył na górę. O, schował się. Dobra, jest nasz. Lecimy dalej, pomagać naszym w tej walce. Dobra. Obszarówkę tą spróbuję puścić. Niestety spadłem nie w tym miejscu, gdzie bym chciał. Dobra, ale zabiliśmy jednego gościa. No, nie udało mi się go dobić. Już ktoś go zabił. Cholera. Zestunował mnie. Niestety, zginę raczej. No niestety. Nie udało mi się go nawet odrzucić, było ich dwóch tak czy inaczej, więc i tak bym nie miał szans. piętnaście sekund do respa. Postaramy się trzymać gdzieś wyżej, żebyśmy mogli z góry ostrzeliwać wrogów. Dobra.
The enemy has blocked our platform.
Trafiłem go. Nie wiem, czy zginął, czy nie. W każdym bądź razie ja sobie tam przeskoczę. Zniszczmy tą wieżyczkę. Ktoś mnie atakuje, chyba z tyłu. Jakiś kinetik. Zablokował mi w ogóle ruchy. Zaraz im tutaj poślę obszarówkę jakąś. Cholera, znowu mnie trafił. No niestety zginąłem, zanim go zabiłem. Jakąś tarczę miał odpaloną. Trzy sekundy do respa. No i jedziemy.
The enemy has blocked our platform. The enemy has blocked our platform. The enemy has blocked our platform.
Dobra, znowu tutaj. Ok, dobiliśmy go. Spróbujmy sobie ulti odpalić. Niestety nikogo raczej nie zabiliśmy, ale trochę firów powrzucaliśmy na, szcz- na szczęście.
The enemy has blocked our platform.
Poza zasięgiem są. Ale to nic, podejdę bliżej. Łucznik też do mnie podszedł. Rzućmy tutaj klatkę. Tego kinetika tutaj trzeba zabić. Dobra, leży. Wejdźmy do wieżyczki. Niestety są poza moim zasięgiem w tej chwili. No, klatka, klatka. Dobra, dam radę uciec. Tego nie wiem. W każdym bądź razie goni mnie barbarzyńca. Nie wiem, czy mam z nim jakiekolwiek szanse. Dlatego też uciekam. Poczekam na skille. O, przyciągnął mnie niestety. O, zabije mnie. O, raczej nie miałem z nim szans. Tym bardziej bez many. Dobra, uciekać muszę stąd. Wrzućmy tutaj sobie klatkę.
The enemy has blocked a platform.
Hmm, tutaj łucznik mnie z boku jedzie. Z tym kinetykiem też nie mam cholera szans. Pozostaje mi na razie uciekać. Och. No kiepsko, kiepsko, ale zaraz nasza platforma dojedzie do celu. I wygramy tą rozgrywkę prawdopodobnie. Dajmy tą obszarówkę. Jeszcze żeby mi nie wyszli z zasięgu. O to chodzi, dobra. No. Jakiś Slayer tutaj wskoczył w nas. Ja pra- prawdopodobnie zginę, bo rzucił mi coś w rodzaju bleeda. Ale całkiem szybko się teraz zrespiłem. No i mamy koniec meczu. No, nie byłem jeden z najlepszych, ale nie byłem też najgorszy. Byłem jeden z najgorszych niestety. <laughs> No ale trudno. Ośmiu zabiłem, siedem razy zginąłem i miałem dziesięć, dziewięć asyst. Przepraszam. Dziękuję wam, wam za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam i do zobaczenia.